Na kanale Friza pojawił się kolejny odcinek programu Twoje 5 minut, gdzie młodzi uczestnicy zmagają się w różnych konkurencjach o to, aby zaistnieć w internecie. W tym odcinku uczestnicy zostali poddani wielu stresowym testom, w których to wydawać by się mogło, że chodzi o zachowanie spokoju, ale trzeba pamiętać, że mamy do czynienia z show i uczestnicy powinni zabawiać odbiorcę. Niestety wiele osób o tym zapomniało i skupiało się najbardziej na tym, aby się nie przestraszyć żadnej z konkurencji.
Jak się czujesz? Jak się
Świetnie, nie było tak strasznie, jak mi się wydawało, że...
Rozszerz palce.
Niestety, ale niektórzy uczestnicy podczas swojego zadania zupełnie nic nie mówili.
Przełożyło się to oczywiście na bardzo słaby odbiór tej konkurencji przez widzów, ponieważ przez prawie połowę odcinka niewiele się działo, a uczestnicy jakby zapomnieli, po co tam są i jakie funkcje mają spełniać. Tak bardzo było nudno, że sam Friz postanowił pokazać, o co tak naprawdę chodzi w tej konkurencji i jak powinno zabawiać się widza.
Nie no, jestem w ogóle niezadowolony strasznie z was, w większości. Jeśli już tak bardzo chcesz tryhardować, żeby się nie wystraszyć, to przynajmniej powiedz coś, skomentuj. Wiele z was nic nie zrobiło, jakby mieliście taki tunnel vision, dobra, byleby nic nie powiedzieć i nie zrobić reakcji. No nie, nie o to w ogóle chodzi, nie? Widz by tego nie chciał oglądać i po prostu to byłoby do usunięcia w filmie. I jeżeli was nie wystraszyło, to fajnie, dobrze, no bo to jest nie wystrasz się challenge, ale przynajmniej coś powiedzcie przed, powiedzcie po, powiedzcie, dlaczego wam się udało nie wystraszyć, jaką wykonaliście technikę do tego, co spowodowało, że mogliście to zrobić. Wiecie, no trochę trzeba o tym opowiedzieć, nie? Nie można wejść tutaj. O, dobra, udało mi się.
Tak jak w każdym odcinku, tak i w tym pojawił się gość specjalny, a był nim raper Mr. Polska, który to współpracuje z ekipą i wraz z Frizem stworzyli nawet piosenkę. Na pewno bardzo ciekawa postać, która swoją historią pokazała, że nie trzeba być idealną osobą i tworzyć jakościowych piosenek, wystarczy, żeby się czymś wyróżniać i jest to już spora część całego sukcesu. Kolejne wyzwanie było właśnie związane z piosenką Mr. Polska. Uczestnicy programu mieli za zadanie nagranie TikToka z nowym trendem. Żyjemy w czasach, gdzie kilkuletnia młodsza osoba potrafi nagrać taki filmik, ale bohaterowie programu Twoje 5 minut mieli z tym nie lada problem. Problem ten był tak duży, że doszło do dość poważnej kłótni na planie między członkami jednej z ekip.
Wydaje mi się, że lepiej będzie zrobić coś śmieszniejszego. Wydaje mi się, że po prostu sam taniec może być mało oryginalny i wiele innych grup może też to robić.
Ale na TikToku coś śmiesznego nie pójdzie.
Jak nie pójdzie? Zawsze idzie, zawsze idzie.
Wiesz, ja się nie znam, dlatego pytam, nie?
No ciężko jest wam po prostu wytłumaczyć, jeżeli
mają inne myślenie tutaj naprawdę.
My siedzimy na TikToku dużo i po prostu my się rozumiemy bez słów.
Nie, ja generalnie uważam, nie, że to będzie strasznie basic, nie? Prostota jest dla głupców, asymetria to piękno idiotów. Mała siła przebicia moja i Jonathana, dlatego że dziewczyny są tiktokerkami i one wiedzą lepiej. Dobra, przepraszam.
Który robimy? Szybka decyzja. Taniec, tak?
Taniec, tak? No, bo to będzie w ogóle.
A mamy układ, żeby...
Tak, mamy. Błagam, nagrywajmy! Błagam, nagrywajmy.
Generalnie współpraca dramat, nie? Trzy tiktokerki ego top. Ja nie mam świeżego spojrzenia, bo nie mogę mieć żadnego spojrzenia, bo nie korzystam z TikToka. A trzy ego top tiktokerki, każdy ma inne i nie mogą się dogadać. Dramat.
Chłopacy zauważyli, że nie ma perspektywy współpracy z dziewczynami ze swojej ekipy i postanowili oni zrobić coś ciekawego, a mianowicie odłączyć się od grupy i stworzyć własnego TikToka. Była to jedna z pierwszych, poważniejszych sprzeczek na planie tego programu, jednak tak jak całe reality show często jest po prostu nudne, a uczestnicy cały czas wykonują jakieś zadania w zamkniętej hali, tak tego typu konflikty i sprzeczki są z pewnością ciekawym dodatkiem. Oczywiście, tak jak w każdym odcinku, na końcu jest taki panel, w którym to wujek Łuki, Friz oraz gość, w tym przypadku Mister Polska, decydują o tym, kto odpada z programu. Mimo sporej sympatii, jaką był darzony przez odbiorców, odpadł Jonathan oraz Oliwia, która również sprawiała wrażenie bardzo miłej i ciepłej osoby. Jednak trzeba pamiętać o tym, że program wygra osoba, która zapewnia najlepszy content dla widza, a nie jest po prostu miła i ciepła. Ciepła i miła wydaje się być również dziewczyna Minimajka. Paulina Kozłowska opublikowała ostatnio odcinek na swoim kanale, gdzie opowiada o swojej operacji i tak jak robienie sobie operacji przez influencerki jest niczym nowym, tak bardzo ciekawą sprawą jest to, że tak naprawdę odcinek ten jest jedną wielką płatną reklamą wraz z oznaczeniem w opisie.
Dzisiejszy odcinek jest bardzo wyczekiwany, ponieważ od momentu, gdy pokazałam, że miałam operację powiększenia piersi, prosiliście mnie o ten odcinek, żebym odpowiedziała na wasze najczęściej zadawane pytania o moich odczuciach przed i po operacji oraz jak to wszystko wygląda.
Wiele osób za chwilę powie, że wszystko jest w porządku, bo reklama jest oznaczona, ale są pewne rzeczy, których po prostu nie można reklamować. Jedną z takich rzeczy są papierosy, ale i ostatnio medycyna estetyczna. Wraz z początkiem roku weszły nowe przepisy odnośnie tego, że jest zakaz reklamy różnego rodzaju preparatów medycyny estetycznej, jak i samych zabiegów. Jest to spowodowane tym, że wiele influencerek oglądają młode osoby i sprzedawanie tego typu usług jest nie do końca etyczne, a prawo ma chronić w dużej mierze właśnie młodsze osoby przed zachęcaniem ich do wykonywania takich zabiegów. No i tutaj dochodzi do pewnej nieścisłości w przypadku odcinka Pauliny, która to jest jawną reklamą tego typu usług. Jednak zagłębmy się w szczegóły. Paulina podaje tutaj adres jednej konkretnej strony, jaką jest Meditravel, i jak wejdziemy na tą stronę, okazuje się, że ta zajmuje się nie stricte wykonywaniem zabiegów, a pośrednictwem w ich wykonywaniu. Czyli tak w skrócie załatwia wszystko za Was, a Wy możecie wykonać taki zabieg w konkretnej klinice za granicą. Oczywiście Paulina w filmie przedstawia swoją historię, jak to u niej wyglądało, z taką narracją, że nie ma się o co martwić i że firma ta się wszystkim zajmuje, jednocześnie realizując reklamę dla nich. Oczywiście może to zachęcić wiele młodszych osób do podjęcia się takiego zabiegu, jednak problemem jest tutaj fakt, czy tego typu firma jest już uznawana za firmę, która taki zabieg wykonuje, czy reklamowanie pośrednictwa w takich usługach jest do końca legalne. Ciężko tutaj wywnioskować, jednak wielu widzów powiedziało o tym, że sprawę zgłosili do UOKiK i ci prawdopodobnie zajmą się tym przypadkiem.
Werdykt w tej sprawie może być kluczowy dla influencerów w Polsce, bo jeśli okaże się, że ta współpraca jest zgodna z prawem, będziemy mogli dostrzec liczne obejścia przepisów właśnie w taki sposób. Trzeba tutaj na pewno zwrócić uwagę na to, że jest to mocno kontrowersyjna współpraca i albo Paulina jest pewna, że jest to zgodne z prawem, albo musi podejmować się takich, nazwijmy to, krzywych współprac, żeby zarobić pieniądze, bo normalne firmy nie są już zainteresowane. Spore zainteresowanie wywołało na pewno Maja z aktualnej edycji programu Twoje 5 minut 2. Z tego względu, że duża część osób zaczęła snuć teorię, że jest ona dziewczyną Bartka Kubickiego i już wcześniej mogliśmy ją zauważyć. Na tę teorię odpowiedziała sama Maja na swoim TikToku.
Z jakiegoś powodu mnóstwo osób zadaje mi to pytanie. Muszę być chyba do niej podobna. Ale nie, nie byłam. To nie ja.
Tak więc jest to kolejna teoria widzów, która się nie sprawdziła w kwestii relacji między influencerami. Sprawdzić natomiast mogliśmy stan konta Franio, czyli jednego z najpopularniejszych streamerów. Ile pieniędzy ma on aktualnie na swoim koncie.
Rudy chłopie, no powiedz mi. Ile masz kasy w portfelu? Powiem ci, ile mam w tym momencie na koncie. Uwaga. Co ty mi za wiadomość głosową wysłałeś?
Jestem ze Szmulek git.
Dobra. W tym momencie na koncie mam, uwaga, szokująca informacja, 665 zł i 7 groszy. No, naprawdę. To nie żart.
Tak więc jak możemy usłyszeć, sytuacja finansowa u jednego z największych polskich streamerów nie jest zbyt kolorowa, natomiast trzeba wziąć poprawkę na to, iż część środków może przetrzymywać on na jakimś innym koncie, na przykład na PayPal. A pytanie widza odnosiło się dokładnie do konta bankowego. Niemniej jednak fajnie, że Franio miał odwagę przedstawić tą prywatną informację.